Siema wszystkim, ja jestem Sou, a to jest vlog dla streamerów. Właściwie ostatnio był materiał dla streamerów, ale nie nazwałem go vlogiem, bo on był bardziej taki informacyjny. Prosiłem streamerów różnych, yy, takich, którzy streamują i tacy, którzy chcą streamować, żeby mi napisali, co zawrzeć w poradniku streamerskim, yy, który się starałem tworzyć na swojej stronie i właściwie udało mi się go rozpocząć. Yy, Jest już kilka yy, informacji, zaraz Wam tu pokażę. Nowym sposobem nagrywam tego vloga, czekajcie, niech ja sprawdzę, gdzie mam głowę. Mam po prostu scenę w programie do streamowania zrobioną i nagrywam to tak jakby na żywo, nie montuję tego później w żadnym programie do montowania. Znaczy będę to tam przerabiał, ale jakby samych scen nie montuję. I nawet widzę, że fajnie to wygląda. Jednocześnie odszumiam w locie mikrofon na tym samym kompie, na którym na którym to nagrywam. Udało mi się to zrobić, można to nawet sobie na TeamSpeaku odszumić, mikrofon wszędzie można odszumić. Świetna sprawa, męczyłem się dwa dni, żeby dojść do tego, jak to zrobić, ale to zrobiłem specjalnie dla Was, żebyście mogli w jednym z poradników się tego nauczyć. Powiem Wam szczerze, że przez dwa lata myślałem, że to jest niemożliwe, a to jest możliwe, dzięki czemu na przykład nie muszę nagrywać teraz audio osobno i go odszumiać, tylko po prostu mogę to sobie od razu tutaj od razu sobie tutaj to nagrać w locie. Jesteśmy na mojej stronie internetowej, tutaj macie ten dział poradniki po lewej stronie. Napisałem takie krótkie, kró, krótką informację o platformach streamerskich. Po prawej oczywiście możecie komentować, jak coś macie do komentowania, to komentujcie. Pamiętajcie, że to jest Disqus, to jest taki program do komentowania. On jest na wielu stronach wykorzystywany, tak wtyczka. Jak chcecie coś mi napisać, to piszcie plus soushibo i wtedy na przykład jak napiszę plus dudu dziewięć osiem P L, to się nic nie stało. Hmm. No nieważne, w jaki sposób da się te yy, nowo test. W jaki sposób da się wywołać te, te, te jakby osobę, do której się pisze. Jak ktoś wie, to niech w komentarzach napisze i dzięki temu ja dostaję tu informację, że coś do mnie napisaliście, a nie muszę po wszystkich podstronach latać, bo jak wiecie, tych podstron i tych komentarzy jest pełno. Standardowe ustawienia O B S, o to prosiliście. Testowanie i problemy, dużo to, to warto sobie przeczytać. To są takie ogólne informacje dotyczące, dotyczące streamowania. Macie tu jakby, mam nadzieję, że trochę Wam to rozjaśni, jakby co robicie. Niektórzy streamują, niektórzy starają się coś robić, ale naprawdę nie wiedzą po prostu, co robią i czem, i przez to nie są w stanie sobie później pomóc, jeśli coś nie działa. Tutaj jest trochę wyjaśnione na ten temat, która opcja co robi, co się zmienia, jakie problemy mogą Wam się pojawić i czemu w trakcie streamowania. I ostatni taki poradniczek, który napisałem, jak robić te alerty, które się wyświetlają czasem na streamie u niektórych streamerów, że na przykład nowy follower, nowy subscriber z jakimś dźwiękiem. To jest tu napisane. I oczywiście będzie tego więcej, bo tematów są setki, kurde, dosłownie, naprawdę. Naprawdę jest pełno tematów, które poruszyć, poruszyć warto.
A wracając do tematu, który chciałem teraz poruszyć. Świetna sprawa, przyszła mi nowa AverMedia. Tutaj dzięki firmie AverMedia mam portabla i właśnie tą. To są teraz już dwie AverMedie, które dostałem od tej firmy, żeby je przetestować i Wam pokazać. Świetna sprawa, tysiąc osiemdziesiąt p i sześćdziesiąt klatek na sekundę. Coś na co, na co czekałem szczególnie, że jak wiecie, drugi komputer do streamowania specjalnie, specjalnie kupiliśmy po to, żebyście mogli oglądać w tysiąc osiemdziesiąt p, ale niestety nie można sześćdziesięciu klatek nadawać, tylko trzydzieści, bo AverMedia sama w sobie nie przejmowała tylu. Teraz będzie to możliwe, mam nadzieję, bo oczywiście będę testować. Są jakieś problemy zazwyczaj z AverMediami, które wychodzą nowymi, są pewne problemy z softwarem. Oni później wydają dużo patchy, dużo łatek, Recentral też nie zawsze wszystko przechwytuje. Tu z tego co słyszałem jest podobnie, Kilka, kilku streamerów narzekało, że im coś nie działa, ale ja od tego jestem, żeby zrobić, żeby to działało, bo wydaje mi się, że, że z moim, z moim jakby zaparciem, tak się mówi, no jestem uparty i zawsze zrobię tak, żeby mi działało. Będę grzebał, będę szukał, będę szukał na stronie, na forach, na stronie AverMedii, na forach jakichś rad, jak zrobić, żeby coś działało, aż mi się uda. Aż mi się uda. Szybki taki unboxing. W ogóle świetna sprawa, że ja mogę teraz widzieć, co ja nagrywam. Zajebiste to jest, patrzcie. Przynajmniej jak na przykład nie będzie tak, że kamera mi spadnie, ja dalej będę do niej gadał. Ten dźwięk, który ja teraz aktualnie audio w locie przerabiam, powinien być trochę opóźniony, ale jednocześnie kamera w O B S-ie też jest lekko opóźniona, więc nie ma ten. Pierwsza sprawa, sama karta. Coś tam lata w środku, ciekawe co, tak leciutko. Może czujnik ruchu, nie żartuję, na pewno nie ma czujnika ruchu, patrzcie, folia. Wszyscy, którzy nie lubią folii, pą! Teraz są szczęśliwi, a wszyscy, którzy kochają folię albo nie lubią ściągać, to o, czekajcie, nie, dobrze trzymam. Extreme U trzy Cap. Zauważcie, że karta się trochę różni, bo ma U S B, ale ma tylko H D M I in i A V in. Nie ma w ogóle H D, H D M I out. Nie można do niej wpuścić obrazu i wypuścić go z powrotem na przykład do monitora. To akurat nie jest problem. Ja, ten, ja tą sprawę, nie wiem czy, czy, czy inni też na to wpadli, ale są rozdzielacze do H D M I, wcale nie drogie. One czasem problematycznie to działa, bo na przykład muszę jedno urządzenie wyłączyć przy włączaniu komputera, żeby w ogóle się monitory uruchomiły. Po prostu po kolei trzeba je podłączać do tego kabla, ale, ale to działa i dzięki czemu mogę obraz na przykład z mojej karty graficznej rozdzielić na ekran i do tej karty i nie muszę go przez tą kartę dalej puszczać, co jest dobre, bo, bo karta graficzna na przykład w sześćdziesięciu F P S-ach tak dostaje obraz na ekran, a tutaj idą jakieś tam, a ta na przykład karta, akurat ta też w sześćdziesięciu F P S-ach będzie będzie mi obraz dawała, ale gdybym chciał mieć na przykład sto dwadzieścia F P S ów czy coś takiego, to spokojnie mogę je puścić na ekran sto dwadzieścia, a ta sobie obniży do sześćdziesięciu i nie będzie z niej wychodzić obraz z mniejszą ilością F P S ów. Fajna sprawa. No i właściwie na pudełku co jest? Aha, wejdź na stronę supportu, żeby jakieś drivery dostać i tak dalej. Nie wiem, czy to jest koniec, wiecie? To tam jest coś ciężkiego pod spodem. Ja się do tego, do, kurde, drapię się do tego. Nie będzie mi tutaj nikt coś nic fajnego ci-, O, jest, patrzcie. A, no kable jeszcze, no tak, no, ja jestem as. O kablach bym zapomniał. Yy, instrukcja obsługi, język polski jest. Nie będę jej wyciągał. Są rysunki. Są rysunki, są schematy, jak co podpinać. Co, co nie znaczy, że wszystko tak działa. Jak wiecie, jak wiecie, z konsolami, na przykład z podpisaniem, z podpinaniem konsol jest zawsze problem. Jest zawsze problem. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Hmm. Ciekawe. Aha, dobra. To jest U S B trzy zero i to chyba prawdziwy U S B trzy zero jakiś kabel. Dzięki czemu ten, to opóźnienie, które ona daje, to o czym mówiłem przed chwilą z kamerą, że kamera nagrywa, kam-, ta kamera, którą, którą ja teraz patrzę, nagrywa obraz, on idzie do, on idzie do portabla, który jest tutaj. Ja nie wiem, czy mi się go uda wyciągnąć. Nie uda mi się go wyciągnąć, ale wam go pokażę. Tutaj leży, tu. Tu idzie obraz, tak, do tego portabla z AverMedii i on idzie do komputera i on ma opóźnienie lekkie. Więc teraz, jeśli ja tu sobie O B S-em, patrzcie, pokazuję wam, tu mam O B S-a. Jeśli ten obraz idzie do O B S-a, a mój dźwięk nie będzie lekko opóźniony, no to będzie obraz wyprzedzał. Ale przez to, że ja przerabiam ten dźwięk, to jest jedna dziesiąta sekundy, może pie-, sto pięćdziesiąt milisekund, prawie niezauważalne, ale jak ktoś, jak ktoś bardzo dokładnie spogląda, to to zauważy. No i, i dzięki, dzięki temu, że to jest na U S B trzy zero, powinniśmy się tego problemu pozbyć. Czy się pozbyli, czy się poz-, pozbyliśmy, zobaczymy. Ja to wszystko oczywiście przetestuję dla Was, żebyście w ciemno nie musieli kupować. I jest kabelek ten cały, tym kompozytowe, czy nie wiem jak się, ja nigdy tego nie używam, wiecie. I tu jest A V in. Jestem ciekaw, czy ten A V in można wykorzystać kabelek z innej, z innej AverMedii, chyba z Portabla on jest, który pozwala konsolę PlayStation chyba podłączyć, tak. Bo PlayStation ma mm, to blokowanie, że wiecie, przed zgrywaniem, zabezpieczenie antypirackie i tam się nie dało normalnie wcześniej H D M I podłączać, zawsze trzeba tym A V I, A V I podłączać, żeby było bez problemu. Wszystko sobie przetestujemy. Jakbyście chcieli coś więcej się dowiedzieć na temat tej karty, to piszcie w komentarzach pod tym filmem, zanim ja, zanim ja nakręcę ten materiał, bo jak już go nakręcę, to wiecie, to, to już nie będzie więcej testowania. A tymczasem ta karta najprawdopodobniej od razu trafi do komputera Kasi, który jest obok, właściwie to znaczy komputera do streamowania, bo go teraz tu nie mam. Kasia do mnie przyjechała tutaj do Gliwic i ten komputer został jej udostępniony, żeby też mogła sobie postreamować na spokojnie, kiedy ja streamuję.
I jest tam pewien problem, bo tam nie ma karty graficznej. Dzisiaj grała w LoLka, miała dwadzieścia pięć F P S-ów, tylko gdy prze-, przechwytywała obraz D X Story, wiecie, jak nie macie karty do przechwytywania, musicie przechwytywać go software'owo, albo właśnie jakimś osobnym programem jak D X Story, albo na przykład XSplitem, tam jest opcja przechwyć grę, ale to wszystko obniża F P S-y i tak jak ma sto F P S-ów normalnie, tak po przechwyceniu ma dwadzieścia pięć F P S-ów. Jak wiecie, te karty niwelują ten efekt. Oczywiście jakby tam była karta graficzna jakiej, jakakolwiek, to i tak by tego lolka sobie spokojnie przechwyciła, ale tam nie ma karty graficznej, tam jest tylko i siedem, procesor i karta graficzna z niego. Zobaczymy, czy ta karta, y, da, y, sobie z tym poradzi. Tak jak mówię, to jest przerost, przerost formy nad treścią. Nikt nie będzie takiej karty kupował po to, żeby sobie, y, przy przechwytywaniu lolka, mm, jakby te F P S-y zniwelować spadek F P S-ów, bo każdy będzie miał kartę graficzną i nie będzie tego potrzebował, ale ja sobie taki mały teścik wykonam, przy okazji mam nadzieję Kasi rozwiąże ten problem, e, żeby mogła do końca tygodnia, e, spokojnie sobie postreamować bez, bez większych problemów. E, I tak jak mówię, ta karta jak, jak będzie działać, jak wszystko będzie z nią w porządku, naprawdę przyda nam się na streamie po to, żeby ten Full H D w sześćdziesięciu klatkach móc spokojnie streamować i nagrywać. Jak wiecie, YouTube ciągle przesuwa granice swoich tych jakości swoich filmów. Ostatnio cztery K wprowadził, ja czekam na to, aż wprowadzi sześćdziesiąt F P S-ów. E, wtedy też dzięki temu będziemy mogli takie filmy kręcić. Jeszcze raz zachęcam wszystkich do, mm, odwiedzenia mojej strony, poradniki streamerskie. Dla tych, którzy na przykład tego vloga tak sobie oglądają, poradniki ich nie interesują. Tutaj są zdjęcia z eventów. E, w ogóle pierwszy E S L Pro Series, pierwszy event, na którym byłem, tu jest akurat mój film z tego. E, E C C Poland, żeśmy z jogurtem byli, wywiady z ludźmi. Kiedyś, opatrzcie, wywiad z Alex Ishem, mm, tym takim rosyjskim pro playerem Lola. Różne inne wywiady. E, Poznaj Game Arena, pełno zdjęć, świetnej jakości jogurt robił. To też warto sobie wejść na moją stronę, jak, jak ktoś tego nie widział, e, zerknąć. Ja, ja się staram tę stronę trochę o-, odświeżyć, od, o, ożywić, dlatego te poradniki zacząłem tutaj wprowadzać. E, Mam nadzieję, że z czasem, że z czasem jakby ona się zrobi takim przydatnym źródłem wiedzy i przy okazji trochę, trochę takich newsów, informacji na tej głównej stronie zacznę, zacznę pisać, bo jak na razie to raz na trzy miesiące się coś pojawia. Niestety, moi drodzy, trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia. Aha, o tak, trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia w następnym vlogu. Czemu mam słuchawki na uszach, mimo że nie streamuję, bo mam odstające uszy i się z tego wstydzę. Nie, tak naprawdę jestem tak przyzwyczajony do siedzenia w słuchawkach, po prostu nie słyszę siebie, jak mówię, trochę mniej siebie słyszę i lepiej się z tym czuję. I tyle, tak jestem przyzwyczajony. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!